Dobra, chodźmy do ciebie i twoich e, shipów. Jak ty reagujesz, jak przeglądasz TikToka i widzisz ty Marcin, ty Marcin, ty Marcin, a między wami jest źle? No to chyba jest mega ciężkie, nie?
E,
Bo już tutaj nawiązuję do tego rozstania. To wy się rozstaliście, a <laughs> ci ludzie na TikToku wróćcie, wróćcie. Jakieś takie smutne rzeczy. Jak ty reagowałaś w tej rozsypce na to?
e, jak po rozstaniu, no to te filmiki były ciężkie do oglądania. Teraz tak jakoś już, już to już jest tak taki temat ciągnięty, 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 że ja widzę te filmiki i przypominają mi się dobre chwile, ale no nie, tak jak mówiłam, nie czuję, że ja i Marcin jesteśmy dla siebie e, stworzeni w takim sensie. W sensie przyjaźń jak najbardziej. Ja go bardzo lubię i chciałabym się z nim przyjaźnić, jest ważną osobą dla mnie, ale w związku my po prostu moim zdaniem nie działamy i chciałabym, żeby ludzie to zrozumieli, ale no rozumiem też, że myśmy trochę pokazali, przedstawili to, to jest też nasza wina, że my to tak ten, ale no po prostu pod koniec dnia wydaje mi się, że to nie jest mój przyszły mąż, a ja nie jestem jego przyszłą żoną.
Ale między wami jest duża moda na sukces, że tam dołączają kolejne osoby.
Co to znaczy?
No, że wiesz, że no, w modzie na sukces każdy z każdym.
Że, że...
Tworzą się trójkąty, czworokąty. <laughs> To sądzisz o takiej sytuacji?
Ale... No jak nie wychodzi z jedną osobą, no to się próbuje z drugą.
Ale e, myślisz, że e, Natsu jest dobrą kandydatką?
<laughs> No myślę, że może się, no dogadują się, no chyba tak, no nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, chyba jest okej. <laughs>
No ale to chyba dziwne, że wiesz, że no ona zastępuje ciebie. Ej, miałeś mi pomigać. <laughs>
To...
Ej, trafiłem! Yeah, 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 yeah.
Um, ona zastępuje, ja bym nie zła zastępowaniem. Ja się cieszę, jeśli Marcin będzie szczęśliwy z nią, to ja trzymam kciuki. Ja, dla mnie okej. Nie.
Ale to ona się rozstała z chłopakiem dla Marcina?
<laughs> Nie. Chyba nie, nie wiem, nie siedzę w temacie, ale chyba nie. Nie wydaje. Ja nawet nie wiem, czy oni coś między nimi jest. Je, jeśli jest, po prostu to ja mówię, nie, że...
No tak podejrzewasz, że coś może być.
Nie wiem, ja wiesz, to patrz, widzę tylko co, to, co widzę, yy, to, co słyszę, nie? No, ale...
Ale byłabyś w stanie zobaczyć ich na mieście razem idących za rękę? No bo na przykład ja mam tak, że jak mam kogoś tam z kim byłem, no to tak jakby ja nie chcę patrzeć, jak ta osoba spoufala się z inną osobą, że dla mnie to jest ciężkie, mimo tego, że minęło dużo czasu.
Byłoby może trochę dziwnie, ale tak jak mówię, jeśli Marcin byłby szczęśliwy i oni by się dogadywali, to czemu nie?